Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach ChristianCultureNetwork i OsobowośćPlus. Zanim zanurzymy się w dzisiejszy temat, zatrzymajmy się na chwilę i razem z muzyką oddajmy Bogu serca. Posłuchajcie tej krótkiej modlitwy w piosence, otwórzcie się na Jego obecność i pozwólcie, by Duch Święty przygotował was na słowo, które dziś czeka. Zapraszam do wspólnej muzycznej modlitwy.
Raz syn marnotrawny opuścił swój dom, by oddać się żądzom młodzieńczym swym snom. Pogardził swym ojcem i tym, co sam miał, i żył z grzesznikami i czynił, co chciał. I żył z grzesznikami i czynił, co chciał. Tak z miejsca na miejsce udawał się on, pożądał rozkoszy, nie wiedząc sam skąd, aż w końcu przetrwonił gdzieś tam mienie swe. Któż teraz nad biednym zlitować się chce? Któż teraz nad biednym zlitować się chce? Wtem przyszła zbawienna i szczęsna mu myśl: do domu, do ojca, gdybym mógł iść do ojca, tęsknotę w swym sercu dziś mam. Ja wyznam, żem zgrzeszył, żem winien ja sam. Ja wyznam, żem zgrzeszył, żem winien ja sam. Skruszony przekracza ojczysty swój próg, upada przed ojcem ze łzami do nóg i szczerze wyznaje, że pełen jest win i prosi: ach, wybacz, niegodny ja syn. I prosi: ach, wybacz, niegodny ja syn. Patrz, ojciec tak czule przyjmuje go znów. Szczęśliwy, że wrócił już cały i zdrów.
Odziewa go w szaty i w dom swój go zwie i mówi, już wrócił, wszak dziecię to my. I mówi, już wrócił, wszak dziecię to my.
Cuda każdego dnia, 29 listopada 2025 roku. Oglądaj i przemyśl, jak Bóg przemienia Twoje życie.
Witajcie, kochani. Oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach ChristianCultureNetwork i OsobowośćPlus. Dziś wołamy Przemieniony umysł, przemienione życie. Dzień dobry. Z jakimi myślami obudziliście się dzisiaj? Czy wiecie, że od samego rana toczy się walka o wasz umysł? To pole walki. Rozważamy słowo z listu do Rzymian. A nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu swego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, miłe i doskonałe. Rozdział 12, werset 2. Pewien kaznodzieja napisał: widziałem wielu regularnie uczęszczających do kościoła, którzy umysły nie były jednak przemienione przez Boże Słowo. Zmienili swoje podejście, zmienili niektóre ze swoich zachowań, ale nadal mają sposób myślenia ukształtowany przez tradycje rodzinne, kulturę, nauki ojca, matki, nauczycieli, internetu i to wszystko, czego się nauczyli. I wiesz, co jest najgorsze? Wielokrotnie próbowałem pomóc tym ludziom, a oni nie przyjmują moich rad, upierają się, że mają rację, że wszystko jest w porządku. Pielęgnujesz swoje dawne schematy myślenia, które łatwo prowadzą w ślepą uliczkę, czy jesteś otwarty na nowe rzeczy od Boga? Gotowi na przemianę, która zmieni wszystko? Zostańcie z nami.
Jesteś gotowy, by uznać, że może się mylisz i codziennie konfrontować swoje przekonania i myśli ze Słowem Bożym? Ta przemiana to proces, który jednak będzie pod każdym względem działał na Twoją korzyść, bo będziesz umiał dokonywać mądrych wyborów. Zrozumiesz Boże prowadzenie, dostrzeżesz i zachwycisz się tym, co dobre i miłe. Doświadczysz zadowolenia z życia, które podoba się Bogu, a także świeżości w sposobie myślenia i działania. Kiedy czytasz Boże Słowo, choćby przez cuda każdego dnia, kiedy się modlisz, kiedy uwielbiasz swojego Boga, Duch Święty zaczyna pracować. Jeśli pozwolisz Mu odnawiać swój umysł, zobaczysz i doświadczysz nadzwyczajnych rzeczy. Jeden z kaznodziejów powiedział: Duch Święty oddziałuje na twój umysł, umysł wpływa na twoje emocje, emocje mają wpływ na twoje wybory, wybory rzutują na twoje działania, a twoje działanie ma wpływ na twoje przeznaczenie. Masz moc w Chrystusie, by zmienić swój sposób myślenia, a to wpłynie na jakość twojego życia. A oglądając nas na ChristianCultureNetwork lub OsobowośćPlus, nie pomijaj reklam. Kliknij subskrybuj, zostaw komentarz, udostępnij odcinek w całości. Twoje zaangażowanie pomaga algorytmom YouTube polecać nasz materiał dalej, niosąc Ewangelię do serc, które potrzebują przemienionego umysłu.
Kliknij subskrybuj i wyślij ten odcinek komuś, kto potrzebuje przemiany myślenia. Niech usłyszy, że Bóg odnawia umysł. Chcesz codziennych inspiracji na przemieniony umysł? Wyślij SMS CUDA na 697 473 741. Całkowicie za darmo.
Wyzwanie na dziś? Pozwól Duchowi Świętemu dotknąć jednej myśli i przemień ją słowem. Napisz w komentarzu „Przemieniony umysł” i podziel się, jak Bóg działa w twoim życiu. Jeśli to porusza twoje serce, pomódlmy się razem.
Panie Boże, proszę Ciebie o Ducha Świętego, aby dotknął dzisiaj moich myśli, by mówił do mnie przez Twoje słowo. Wierzę, że ono ma moc, by przemieniać moje myśli, by mnie kształtować na Twój obraz. O to proszę w imieniu Pana Jezusa. Amen. Jeśli ta modlitwa Cię poruszyła, kliknij „Lubię to” i udostępnij ten odcinek.
Amen. Przemieniony umysł, przemienione życie, bo cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz do nas jutro na kolejny odcinek o Bożej transformacji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Oglądaj w całości, udostępniaj, kliknij dzwoneczek i bądź częścią społeczności, gdzie umysł odnawia się w Bogu. Chcesz wesprzeć misję Christian Culture? Kliknij super podziękowanie lub skorzystaj z innych form wsparcia dostępnych na stronie www.polskieradio.cc. Twoje zaangażowanie pomaga nam głosić Ewangelię. Niech Bóg Was błogosławi.
Cuda każdego dnia. Subskrybuj, udostępniaj, bądź częścią Bożej rewolucji miłości.
Opracowani AndrzejTil i BogusiaKról. Adaptacja audio-wideo CezaryRogowski. Dziękuję, że jesteś z nami.